Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa 1.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Dzień dobry, Ewa Sejków, witam i zapraszam na sport. Szermierze MDK Olimp Lubin przygotowują się do zawodów wewnętrznych. Impreza odbędzie się w najbliższą sobotę w Centrum Szermierki przy ulicy Mieszka I w Lubinie.
Zawody wewnętrzne będą dla podopiecznych Olega Bugajenki pierwszym sprawdzianem formy w nowym roku. Lubinianie będą rywalizować z zaprzyjaźnionym klubem z Wrocławia.
To jest turniej otwarcie sali, turniej otwarcie w tym nowym roku. Przyjedzie nasz zaprzyjaźniony klub z Wrocławia, Kolejarz. I nadrzędnym celem tego turnieju jak najwięcej stoczyć walk. I walki indywidualne, walki drużynowe. I my przypuszczamy, że naprawdę obciążenie będzie co najmniej jak na zawodach.
W nowym sezonie trener lubińskich szermierzy szczególnie liczy na kilku zawodników.
Przede wszystkim na, jak to się mówi, starą gwardię oczywiście. Także jest Damian Kusek, który w tym roku już, w zeszłym roku był 9. w Pucharze Polski, jest dosyć wysoko w klasyfikacji ogólnopolskiej. Również podchodzą następni Tuszkiewicz Damian, Tuszkiewicz Kamil, Szymon Berdion, który też po przerwie zaczął trenować poważnie i widać, że naprawdę robi postępy. Że to jest taka czołówka, która napędza jakby ten rytm pozytywny dla całego klubu. I za tą grupą idzie grupa młodszych, która też rokuje naprawdę na przyszłość, że nam powinno być dobrze.
Zawody wewnętrzne zorganizowane przez MDK Olimp odbędą się w najbliższą sobotę. Początek imprezy o godzinie 9.
W Łodzi odbyło się seminarium taekwondo olimpijskiego. Klub koreańskiej sztuki walki w Lubinie reprezentowało dwóch przedstawicieli.
Do Łodzi udał się trener KKSW Lubin Waldemar Dolecki, a także jeden z najlepszych zawodników lubińskiego klubu Gaweł Szczęsny.
Te treningi mają na celu ujednolicenie systemu szkolenia, bo to głównie przeznaczone te seminaria są dla trenerów, instruktorów, osób prowadzących zajęcia. Chodzi o ujednolicenie metod szkoleniowych, o, że tak powiem, usystematyzowanie pewnych spraw technicznych, Ćwiczy się takie elementy związane z kombinacjami do układów formalnych, bardziej, mniej skomplikowane.
Seminarium połączone było z egzaminem mistrzowskim.
Głównie seminarium dotyczy konkurencji układów i technik takich wynikających z tych technik, które są niezbędne przy zdawaniu na poszczególne stopnie szkoleniowe.
Treningi Klubu Koreańskiej Sztuki Walki odbywają się w hali przy pierwszym liceum ogólnokształcącym w Lubinie.
Stowarzyszenie Miłośników Koszykówki w Lubinie utworzyło Akademię dla najmłodszych adeptów basketu w naszym regionie. Przedstawiciele SMK wciąż dążą do popularyzacji tej dyscypliny sportu w Lubinie i w okolicach.
Akademię Koszykówki stworzono z myślą o najmłodszych. Frekwencja na treningach prowadzonych przez zawodników i trenerów SMK jest naprawdę spora. Na zajęcia przychodzą zarówno chłopcy, jak i dziewczynki.
Prowadzimy zajęcia dla Akademii Koszykówki, czyli dla tych najmłodszych adeptów. No i cieszymy się z tego. Są chłopcy, są dziewczynki. Oczywiście jesteśmy nastawieni przede wszystkim na męską koszykówkę, której brakuje w naszym Lgomie, ale nie możemy zamknąć drzwi przed dziewczynami, więc tym bardziej, że one są bardzo ambitne i świetnie trenują.
Z okazji zbliżających się ferii zimowych Stowarzyszenie Miłośników Koszykówki przygotowało kilka atrakcji dla fanów basketu.
Tutaj na hali będą się odbywać nasze zajęcia, czyli poniedziałek, środa, piątek od godziny 17 do 20, czyli klubowe, nazwijmy już te zajęcia naszego stowarzyszenia, ale też wspólnie z Regionalnym Centrum Sportu w Lubinie postanowiliśmy kontynuować tę serię zajęć zimowych, z tym, że w tym roku chcielibyśmy to rozwinąć i w drugim tygodniu ferii, w poniedziałek, wtorek i środę, odbędą się zajęcia na ulicy Komisji Edukacji Narodowej w tej hali właśnie RCS-u. No i środę chcemy zrobić taką turniejową.
Treningi i zajęcia Akademii Koszykówki organizowanej przez SMK odbywają się w hali przy ulicy Szpakowej w Lubinie.
Para Łukasz Kubot i Jeremy Chardy zagra w ćwierćfinale turnieju ATP w Sydney. Dzięki zwycięstwu 6-4 i 7-5 z australijskim deblem Jace'em Duckworthem i Chrisem Buccione. W meczu ćwierćfinałowym Kubot i Chardy zmierzy się albo z triumfatorami finałów ATP World Tour, rozstawioną z numerem trzecim parą hiszpańską Marcel Granollers i Marc Lopez, albo z deblem hindusko-brazylijskim Rohan Bopanna i Marcelo Melo. Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.